Cześć, siemanko, witajcie, z tej strony Maticonix, witam was w kolejnym odcineczku na moim kanale z gry Farming Simulator 22, seria Elmcreek i w dzisiejszym odcinku, tak jak zapowiadałem ostatnio w poprzednim odcinku, kontynuacja naszych pięknych żniw. Jak widzicie, znajdujemy się na polu 52 i nie bez powodu, ponieważ będziemy sobie na tym polu tutaj właśnie kosić rzepak. Ja już żem tutaj troszeczkę sobie obkosił właśnie, no i będziemy sobie ten rzepak dzisiaj dokończać kosić. Oprócz tego dzisiaj będziemy sobie również kosić naszą łąeczkę oraz będziemy sobie robić wapno. Także dzisiaj dużo roboty do zrobienia mamy, ale co? Czekajcie, czy ja nie mam przypadkiem ściszonej gry, bo jakaś mega cicha gra ta jest. No właśnie, mam ściszono, bo po nagrywaniu odcinka z wieśniaków żem ściszał. Dobra, mniejsza o to. Wysypujemy się, ponieważ już prawie pełny zbiornik miałem, także musimy się wysypać. Ogólnie mam nową klawiaturę i nie wiem w chwili obecnej, bo nie sprawdzałem, czy będzie ją słychać na nagraniu, bo nie powiem, jest trochę głośniejsza niż moja poprzednia, bo jest to klawiatura automatyczna teraz, bo wcześniej nie miałem. Zobaczymy, jak teraz będzie. Ale mam nadzieję, że nie będzie słychać. No spację to może być słychać pewnie, ale to tam spację to kiedy to tam się raz na jakiś czas używa, także mam nadzieję, że będzie spoko. Także no dobra, ja sobie to podgłosiłem. Dobra, jest git. Więc możemy sobie tutaj kontynuować. Nasze żniwa przewinąłem do lipca, ponieważ już nic innego do koszenia nie mieliśmy. Propos jęczmienia, no to ten jęczmień skosiłem, sprasowałem tam, więc dokończyłem wszystkie po prostu roboty, jakie po prostu mi zostały. No i jęczmienia ogólnie sypnęło mi 40 ton. Tak, 40 ton równe mi sypnęło. Nie wsypywałem nic jeszcze zwierzętom, także 40 ton sypnęło pszenicy. Znaczy nie pszenicy, tylko jęczmienia. Propos pszenicy, to no dzisiaj skosimy sobie rzepak. Właśnie. Nie będzie nic raczej innego jechać kosić, z powodu takiego, że dzisiaj właśnie chcę sobie jeszcze trochę pokosić łąkę naszą, bo zacząłem już też kosić tam. Już drugi pokos, także nieźle. No i jeszcze dzisiaj będziemy musieli dać sobie wapno na polu po jęczmieniu, ponieważ ono wymaga tam wapna, także dzisiaj trzeba będzie to zrobić na spokojnie. Trzy roboty se wybrałem, bo ogólnie ostatnio, jak zauważyliście, trochę mniej tych robót na odcinki biorę, bo postanowiłem, że po prostu lepiej mniej, żeby było tych robót na odcinku, ale żebyśmy po prostu trochę dłużej się na nich skupili, a nie tak, że będzie tych robót dużo, ale każda będzie trwała po 3 minuty czy 5, bo no to moim zdaniem nie ma sensu, lepiej skupić, nie wiem, się na dwóch, trzech robotach, niż po prostu tych robót jakoś dużo na odcinek gromadzić, także po prostu dlatego tak właśnie zdecydowałem, że tak będę robił właśnie, no. Także my se tu elegancko kosimy ten rzepaczek. No dużo do skoszenia nie mam, bo poza odcinkiem sobie obkosiłem już to ładnie, poprzeczniaki i tak dalej, tam sobie obkosiłem, żeby nie musieć tego już robić na odcinku, tylko żebym sobie to zrobił poza odcinkiem, no i możemy sobie tutaj pięknie dokończyć to pole kosić. No co prawda w tym sezonie mam tylko jedno pole rzepaku, nie wiem jak to się ogólnie stało, jak ja żem ten plan układał siewów, ale i tylko jedno pole rzepaku w tym sezonie mamy i to w dodatku takie małe, także no dużo się tego rzepaku nie nakosimy. Mamy też dojrzałą pszenicę już w chwili obecnej, także pszenica również będzie koszona na lipcu, najprawdopodobniej w kolejnym odcineczku. Kolejny odcinek to pewnie dalej będzie ze żniw, no bo żniwa to wiecie, to żniwa zawsze najlepiej oglądana i tak dalej, najprzyjemniej się nagrywa, także czemu by nie. W kolejnym odcinku również żniwa będą. Poza skoszeniem jeszcze pszenicy, no bo pszenicę mamy na polu numer 30. Poza skoszeniem pszenicy będziemy mieli jeszcze sorgo, lecz sorgo dopiero będzie najprawdopodobniej dojrzałe chyba w sierpniu czy wrześniu, także na lipcu mamy jeszcze do skoszenia pszenicę oprócz rzepaku, jeżeli się nie mylę, także... A, i jeszcze musimy owies sobie skosić, owies chyba też jest już dojrzały, jeżeli się nie mylę. Także jeszcze owies trzeba będzie skosić, bo dwa pola owsa mam, jeżeli się nie mylę, tak, bo mam na 40 owies i jeszcze tam na jakimś polu mam, no mam dwa pola owsa, także też jeszcze owies trzeba będzie skosić, bo chyba już jest albo i nie jest dojrzały jeszcze. Czekajcie, ja sobie nawet sprawdzę, czy on jest dojrzały. Nie wymaga wapna, tylko czekajcie, skład gleby, aha, tu są takie rzeczy. Podznaczane to miałem, aha. Dobra, aktywne miejsca nie. Czekajcie, tutaj zebrane. Gotowe do zbioru. A nie, owies jest git już, dobra, czyli już owies można kosić. Także spoko. Myślałem, że jeszcze nie, ale już można, także będziemy kosić. No to w lipcu praktycznie prawie wszystkie pola skoszę, no bo jeszcze zostanie sorgo i tak dalej. Także no spokojnie się to ogarnie. Także spoko. 5 ton już mam, no trochę tego rzepaku będzie z tego pola. Tak myślę, ile tu może być. Tam wsypałem, no z 15 ton będzie i nie więcej. Ale zawsze tam coś, 15 ton z takiego pola rzepaku. Zawsze tam jakieś pieniądze fajne się zarobi. Dzisiaj nic do sprzedania nie mam, nic dzisiaj sprzedawać na odcinku nie będę. Także nie zarobimy sobie niestety żadnych pieniędzy. A szkoda, bo jak widzicie mój stan konta po poprzednim odcinku naprawdę się poprawił, bo no, prawie 600 tysięcy na koncie. Także nie powiem, spoko. Nie będę oczywiście wydawał tych pieniędzy, bo jak wiecie zbieramy na gospę. Także no nie, po prostu nie będę tego wydawał, tylko będę chomikował, wiadomo, te pieniądze. No zobaczymy. W tym sezonie jeszcze mega dużo pieniędzy zarobię, no bo będziemy mieli na przykład kiszonkę i tak dalej, inne rzeczy. Więc spoko, więc może, nawet nie może, tylko na pewno powinno nam się udać zarobić właśnie te pieniądze, żeby już w następnym sezonie najprawdopodobniej, najprawdopodobniej w następnym sezonie i dopiero po żniwach, ponieważ no wiecie w jakim miejscu będzie gospa. Kto ogląda mnie na bieżąco, ten wie, że gospa będzie tutaj zbudowana. Czyli po prostu po żniwach będę musiał wybudować, bo no co, nie jakby miał nie siać, trochę bez sensu, więc się to wykorzysta. Po prostu po żniwach na tamtych polach, gdzie będzie gospa, się wtedy wybuduje. Nie wiem, co jeszcze będzie siane i tak dalej, a najprawdopodobniej w lato będzie budowana ta gospa. No i od razu po wybudowaniu gospy prawdopodobnie nasza stara gospa zostanie zrównana z ziemią. Chociaż jeszcze szczerze się zastanawiam, czy by może naszą tą główną gospę, co jest teraz, może by ją, nie wiem, przebudować na gospę, nie wiem, kurde, nie wiem, ja miałem ten plan, ja kiedyś mówiłem dawno temu, że kiedyś jak będę miał jakieś fajne miejsce, to żeby zrobić taki wielką farmę kur, żeby hodować kury, no bo jak wiemy, kury w tym farmingu są bardzo opłacalne. I kurde, może, i tak się teraz zastanawiam, może zrobić tam gospę z kurami, w sensie, że tam postawię kilka kurników, ładnie to ozdobię i tak dalej, wywalę pozostałe niepotrzebne obory i tak dalej, oborę z krowami też wywalę, ponieważ na nowej gospie, nie wiem czy to mówiłem, ale chyba nie, na nowej gospie oczywiście już będzie większa obora postawiona z krowami, ponieważ ta, która obecnie mamy, no to jest już dosyć mała, bo tylko 45 krów mieści, także to jest mało jak na tą serię. Także fajnie, że będziemy mieli też większą oborę. Także już niedługo będziemy mogli też więcej krówek sobie mieć. No bo kurde, 45 krów na taką gospę to mało, jak my na odwieśniaka mamy już chyba 20, także wiecie o co chodzi. Dobra, mamy pięknie skoszone. 10 minut odcinka niecałe mam. Także szybko żem się uwinął z tym. No ale to połowę już miałem wykoszone, także nie ma się co dziwić. Dobra, otwieramy sobie rurę.
I musimy sobie tutaj wysypać. Zobaczymy, ile dokładnie tego rzepaku sypnęło nam. A, no to widzę, sypnęło, tu jest gdzie, no 17 ton sypnęło jakieś, także nieźle. Więcej niż myślałem <laughs> po prostu. Dobra, także niech się ten kombajn tutaj wysypie, a ja przebiegnę sobie teraz. Właśnie trzeba, no to może teraz te wapno zrobimy, tak myślę, tylko czekajcie, gdzie ja postawiłem? A, bo ja chyba zostawiłem, tak, ja zostawiłem tutaj, bo ja kupywałem wapno przed odcinkiem, o właśnie. I że miał wrócić i zapomniałem. Także no, dobra. Także lecimy, tylko trzeba, o, zamknąć tą klapę. I możemy sobie lecieć. Będziemy wapno robić sobie właśnie na polu 54, tak jak mówiłem. Także no tutaj nasze piękne sorgo sobie rośnie. Także spoko. No nie powiem, jestem ciekaw, ile sorga sypnie z tego pola, bo jest to pole dosyć niemałe, także powinno go sypnąć naprawdę sporo. Ale to się okaże, ile sypnie. Tutaj jest soja, tak, to jest soja. Czekajcie, ja sobie nawet zobaczę. Tak, to jest soja. Jakoś dziwnie tak ta tekstura wygląda. Nie wiem, o co chodzi, bo ja ogólnie miałem podmieniać tekstury ostatnio. Tekstury słomy miałem podmieniać. Właśnie. Ale żebym nie podmienił, chociaż pobrałem i szukałem tekstur. Ogólnie patrzyłem sobie tekstury różne, bo nie powiem, że niektóre tekstury mi się ponudziły, a patrzyłem, że youtuberzy na YouTubie zaczynają sobie podmieniać i tak dalej i sobie pomyślałem, może ja też zacznę coś podmienię jakieś tekstury. Na pewno jak podmienię tekstury, to podmienię teksturę słomy na taką realistyczną, bo sami pisaliście, żebym taką wgrał. Właśnie, bo taka już jest od dosyć długiego czasu. Właśnie, także na pewno tekstura słomy zostanie podmieniona u mnie. I czego jeszcze tam miałem podmienić? Tak, słomę i chyba tyle na razie. Wiadomo, jak podmienię słomę, to mógłbym też wtedy na przykład siano czy trawę. Ale to się zobaczy, nie? Na pewno wgram słomę, żeby ładnie wyglądała. A dalej jakieś tekstury to się zobaczy. Popatrzę i tak dalej, bo to wiadomo, nie wszystkie tekstury działają. Bo czasami tak, pamiętam w 19 tak było, że na przykład wgrałem teksturę owsa, to 30 FPS z 60 robiła. Także no to mi chodzi, że nie wszystkie tekstury działają tak jak trzeba, nie wszystkie mają dobrze optymalizację. Podmieniłem poza odcinkiem w ogóle teksturę trawy na tej tutaj łące mojej i się okazało, że zdupczone jest trochę renderowanie, no bo w sensie podmieniłem teksturę trawy, była spoko tekstura, ale tam w oddali, gdzie nie było zrenderowane, była ta tekstura wiecie, podstawowa, która jest w grze. Także uznałem, że to jest całkowicie bez sensu, żeby tak to wyglądało. Także przywróciłem po prostu oryginalną teksturę tą. A czemu ja tu przyjechałem? A, dobra, nieważne. Jezu, czekajcie, ja znowu przyjechałem naprawdę nie na te pole, co miałem. No to przynajmniej przyjechałem, wam pokażę pięknie, jak tutaj, żem właśnie sobie ogarnął. Także no, trzeba będzie dzisiaj kosić. Kurde, że nie wiem, co się ogólnie ze mną ostatnio dzieje, ale jak kurde człowiek, bo to właśnie nagrywanie na zapas to jest właśnie masakra, w sensie takim, że wiecie, nagram na zapas, okej, spoko dla mnie i tak dalej, ale jak człowiek nie nagrywa przez tydzień, to uwierzcie mi, że po tygodniu jak wracam do nagrywania, to jest to nie lada wyczyn, w sensie takim, że wiecie, jak nagrywam codziennie, to lepiej jest dla mnie, bo jestem do tego przyzwyczajony, jak nagrywam po tygodniu, bo ostatnio nagrywałem, bo nagrywam ten odcinek w poniedziałek, 30 stycznia. Ostatnio nagrywkę miałem bodajże w czwartek, coś takiego, chyba czwartek czy piątek? Chyba tak, bo na weekendzie nie nagrywałem, więc chyba no ostatnio, kiedy miałem nagrywkę, to w czwartek, także no minęło ile? 4 dni? I już przez te 4 dni, wiecie, inaczej jest po prostu. Także no, ale to też dlatego, że się zagadałem. I z przyzwyczajenia tak wyszło. No ale nie szkodzi, jedziemy sobie już na te pole. Właśnie. Rozkojarzony jestem po prostu. Wiecie, ferie mi się skończyły. I w ogóle. Właśnie też propos ferii chciałem powiedzieć. Dobrze, że sobie przypomniałem. Chcę powiedzieć to, że będzie trochę mniej filmów znowu na kanale, no bo jak wiecie, miałem ferie i tak dalej, więc w styczniu naprawdę tych filmów dosyć dużo było. Fajne daily się udało zrobić. Tam były luki i tak dalej, ale praktycznie codziennie odcinki były. Znowu teraz wracamy oczywiście, że wróciłem do szkoły, no to znowu wracamy do filmów co 2 dni. Po prostu, no bo jak to inaczej, nie? Także wiecie, o co chodzi. Szkoła to sprawy, trzeba się zacząć uczyć, bo najlepszym uczniem nie jestem, a chciałbym to trochę zmienić, także wiecie. Dobra. Musimy sobie teraz tutaj trochę cofnąć. Kurde, tu kukurydza jest u sąsiada. O, dobra, może tak sobie ustawimy GPS-ka. Dobra, elegancko, włączamy. I se rozsiewamy. No. Ja ostatnio, nie wiem na którym to odcinku, to chyba to jest z Elmcreeka. Ostatnio też tak było, żebym pola pomylił. Pojechałem nie tam, gdzie trzeba. W sensie, może to pomyliłem dlatego, że tam też mam dzisiaj robić, ale już mniejsza, już pominijmy ten fakt. I tyle.
Także robimy sobie tutaj te wapno, trzeba będzie to stalerzować, także pewnie w następnym odcinku jakieś talerzowanko sobie zrobimy, bo dawno też nie było, bo było gruberowanie, ale talerzowanie nie było po takim fajnym ściernisku, to dlatego sobie myślę zrobimy właśnie. Także no, a tutaj jest ten mijak. No, w tym miejscu się nie da w tym kącie niestety wykosić, bo gra nie pozwala na to, także no, wygląda to jak wygląda. Jest za daleko po prostu ukradzione, za dużo ukradzione jest i gra nie pozwala po prostu tam właśnie tego skosić. Dobra. Ustawimy sobie tak. I możemy rozsiewać dalej. Minut odcinka, o, pociąg pojechał. Minut odcinka mam dopiero ile? 16, także dużo minut jeszcze nie mam. Więc mamy sporo tutaj czasu. Właśnie, dobra. Wiecie co, ja sobie tak objadę może dookoła na i sam pierw i dopiero później będziemy raz przy razie se rozsiewać. Dobra, zrobimy tak. O. I teraz trzeba tak dać. Dobra, włączamy. I se dalej rozsiewamy. Dobra. Kurde, jak mi się te pole podoba, nie? Masakra. Naprawdę ładnie, żebym to sobie tutaj uzdobił i tak dalej tymi krzakami, że pięknie to wygląda. No ale niestety, no już mapa, te oryginalne mapy przez twórców, no nie są jakoś mega dopracowane pod względem tutaj roślin i tak dalej, bo no nie, miejscami nie powiem, jest pusto. I jakby nie te ustawianie krzaków i drzew, to mapa by była pusta, mało zieleni by było, a tak przynajmniej to zieleń miałem. W sumie mogę od tamtędy pojechać, a dobra, niech będzie już i tak. Mogłem zrobić całego poprzeczniaka, o to mi chodzi, ale żeby niech będzie i tak. I tak szybko to w miarę rozsieję, bo dosyć szeroko to rozsieję. Tą konie, kurde, się odzywają. No, trochę na sąsiadowi na kukurydzy wjechałem, to tam trudno, nie lubię dziada. <laughs> Dobra, teraz tak, tutaj sobie musimy włączyć. O, elegancko i możemy dalej rozsiewać. Właśnie, co chcę zapowiedzieć, bo ostatnio na karcie społeczność dałem informację, że na kanał wróci stara gra. Znaczy w sensie gra, którą kiedyś nagrywałem, bardzo dawno temu już, i ta gra na kanał wróci. Parę osób może spekulować, starsi widzowie, którzy mnie oglądają, Właśnie. To jeszcze były czasy, kiedy wiecie, było więcej gier i tak dalej. Farming nie był główną grą, tylko głównie był mój kanał gamingowy, nie tak jak teraz, to głównie stricte farmingowy. Tylko to wtedy jeszcze inne czasy były. I wtedy była taka jedna gra. Właśnie, także jeżeli ktoś napisze w komentarzach, znaczy ja nie będę zdradzał, nie? Nie chcę zdradzać, nie, możecie się domyśleć, jaka to będzie gra. Właśnie. No dosyć dużo gier nagrywałem, nie powiem. Wtedy. Także dużo gier możecie spekulować i tak dalej. Ktoś tam na pewno strzeli, jaka to będzie gra. Ale właśnie ta gra powróci. Powróci prawdopodobnie seria. Znaczy jeszcze zobaczymy, czy zrobimy z niej serię. Wrzucę pierwszy odcinek i jeżeli będą fajne wyświetlenia, jeżeli wam się spodoba odcinek, to zrobimy po prostu taką fajną seryjkę, nie? Z innej gry i tak dalej. I myślę spoko. Dobra, bo ja trochę tam na tej te rzucam, ale no już mniejsza, dobra. Wiem, że tak kurde nie powinienem sąsiadowi wjeżdżać, ale i tak nie ma ugniatania na ich polach. Także już trudno. Więc lecimy sobie. Szczerze mówiąc dokończę nawet tutaj tę robotę, także spoko. Więc dokończę koszenie, dokończyłem koszenie rzepaku. Zrobię sobie całe pole tutaj wapna. Jedyne czego nie skończę w dzisiejszym odcinku to koszenia, no bo tam dwa kółka chyba zrobiłem na tamtej łące i tyle, a łąka jest naprawdę spora. Także wiecie, nie uda mi się tego w dzisiejszym odcinku ogarnąć, ale nic nie szkodzi. Więc tak, mam dopiero 20 minut, także jeszcze mamy trochę czasu. Właśnie. No i ja zazwyczaj teraz będę brał chyba po 3 roboty, bo ostatnio brałem naprawdę dosyć sporo i mało tego było, dlatego teraz będę mniej brał tych, będę mniej po prostu brał tych robót, a więcej je będę robił dłużej, nie? I myślę, że tak będzie lepiej. Co prawda przez to będzie więcej odcinków, ale myślę, że to w sumie nawet i lepiej. Bo i tak te sezony trwają bardzo długo. Także wiecie. No. Dobra. Jeżeli chodzi o te nasze konie, bo one tutaj właśnie cały czas się odzywają, owce też się odzywają. Ogólnie wełny już mam tyle. Ogólnie wełny nie sprzedawałem jeszcze od postawienia nowych, od przebudowy, także tam wełny już naprawdę sporo jest. Właśnie, miałem pokazać wam tą wełnę. Ja wam ją od razu pokażę, żebym znowu nie zapomniał, bo żebym ostatnio zapomniał. Czekajcie, ja wam pokażę. O, jak widzicie, wełny już mam tyle, także naprawdę sporo. Tej wełny już dosyć jest. No, ja postanowiłem, że ogólnie nie będę tej wełny sprzedawać, jak będzie po, wiecie, po sezonie, tylko poczekam dłużej, po prostu i jak już trochę tutaj tego będzie, powiedzmy, to zrobimy odcinek, na przykład z ładowania tego i dopiero wtedy, wiecie, sobie zrobimy sprzedaż, nie? Ale i tak jest dosyć już sporo tej wełny w miarę. Bo tu jest ile? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, to mamy 12, no to tam z 15 palet jest, także no może to nie jest mega dużo, ale wiecie, niedawno dopiero co postawiłem te owce, także już wiecie. Mamy tych owiec też teraz więcej, więc teraz szybciej mi to wełnę będę robić, także spoko. A też wracając do naszych zwierząt, już jak o nich mówię, to nasze konie, jak widzicie, mają tutaj już ile? Mają, a trzeba będzie je wyczyścić, widzę, także trzeba będzie to ogarnąć. Już są warte, o Boże, są już warte po 1800, także mają 11 miesięcy, więc już prawie rok mamy te konie, więc spoko. Żeby je sprzedać, chyba muszą mieć, jeżeli się nie mylę, 37 miesięcy, czy coś takiego. Także już prawie 1/3 za nami, właśnie. No ale i tak powiem, że te konie są tak mało opłacalne, no bo my dużo na nich nie zarobimy. Tym bardziej, że kupiłem tych koni tylko 8. No na początek nie chciałem kupywać od razu 16, ale za kolejnym razem, jak już sprzedam te i to już będę kupywał, to już kupię po prostu tyle, ile wchodzi do zagrody i tyle. No i owiec kupiłem 40, ale i tak już się rozmnożyły, już jest cała, wiadomo, ta, no, stodoła, czy jak to tam, jak ktoś tam woli. Dobra, mamy tutaj rozsiane, to możemy tu cofnąć, poprawić tego mijaka. O, elegancko, dobra. Także mamy pięknie rozsiane i co, możemy sobie teraz lecieć i sobie zrobić jeszcze te koszenie. Właśnie, dobra, to już zostawię tutaj tego Claasa, już nie będę nim jeździć, ale ładnie wygląda. Jeszcze nie wiem, gdzie zrobię miniaturkę, no, chyba na wapnie zrobię, no i ładnie będzie wyglądać, dobra. Wsiądź mi tutaj do Masejka. I teraz tak, włącz mi tu. I to też włącz GPS. O. Halo, szukaj, o, szerokość, dobra. I można kosić. Także no jeszcze chwilę to sobie pokosimy i będziemy mogli sobie kończyć ten odcinek. No nie powiem, drugi pokos już wygląda dosyć spoko, nie? Wiadomo, jeszcze jak to zgraby i tak dalej, to będzie to już dosyć spore pokos. Jeszcze zobaczymy ogólnie, jak prasa sobie będzie dawać radę, bo no nie powiem, będzie to dosyć ciekawe zjawisko, bo jeszcze ani razu tak nie robiłem w 22. Także wiecie, zobaczymy, ile tej trawy Będzie, jak duże te pokosy będą, nie? Także zobaczymy. Właśnie. Ogólnie co to chciałbym wymienić sobie na pewno zgrabiarkę, bo ta zgrabiarka, którą my mamy, to ona po prostu już jest dosyć mała i bym ją wymienił sobie. Także też prawdopodobnie w najbliższym czasie zgrabiarka będzie wymieniana. No i pewnie jak wymienię zgrabiarkę, to pewnie też wymienię przetrząsarkę na większą, no bo jeżeli chodzi o kosiarki, to raczej nie będę wymieniał, no bo nie ma w sumie zbytnio na co wymieniać, bo po prostu, no co? No nie, nawet jak wejdę w kosiarki, bo ja nawet nie patrzyłem, szczerze powiedziawszy, to ja mam te kosiarki, nie? No to tutaj mamy na przykład takie, to one są mniejsze na przykład, z tego co widzę. Mamy tu jeszcze takie, no to one już mają 10 metrów, nie? One już mają, no to wtedy tego Pottingera bym wziął, bo raczej tych bym nie wziął. Już kiedy indziej się może na innej serii weźmie, to tutaj na Elmcreeku już bym wziął te kosiarki. Już 10 metrów mają, tutaj mamy jeszcze jakieś większe, 12. Także no, ale najprawdopodobniej tego Pottingera byśmy wzięli kosiarki od Pottingera i by było spoko. Także najprawdopodobniej po przebudowie gospy to będzie na pewno pierwsze sprzęty, jakie trzeba będzie wymienić, to sprzęty do sianokosów się wymieni właśnie i będzie kwicior. No w ogóle po przebudowie gospy będzie fajnie, bo w końcu wiecie, postawię to gospę, będzie duża gospa, będzie znowu dużo miejsca, bo no nie powiem, ta gospa, którą mam aktualnie, naprawdę już się tak zmniejszyła, w sensie takim, że już te maszyny tam się nie mieszczą i tak dalej, więc wiecie, nie? Na czas, kiedy ją budowałem, była spoko, ale no z czasem po prostu zrobiła się zbyt ciasna. Już dawno powinienem ją przebudować, ale to przez to, że tak się przedłużyła ta przebudowa, bo już miałem ją dawno przebudować, ale to dlatego się tak przedłużyło to, że była ta przebudowa owiec, no ale owce też trzeba było przebudować, bo tam to było też malutkie i dosyć takie średnie, bo wtedy tą gospę z owcami pierwszą budowałem na szybko wtedy, więc też ta gospa z owcami nie była ta pierwsza jakaś piękna, bo po prostu na szybkości ją chciałem wymyśleć. No ta gospa z owcami wam się spodobała, mi się też mega podoba, więc jestem zadowolony oczywiście, że wam się podoba, bo odebraliście bardzo dobrze. Mam nadzieję, że dobrze też odbierzecie gospę główną, którą wybuduję, ponieważ już tam plany w głowie mam, już się testowałem na oddzielnym save'ie i tak dalej. No nie powiem, gospa będzie spora, ale zresztą sami zobaczycie. Na pewno co też chcę powiedzieć, bo tego nie mówiłem. Oczywiście ze zmianą gospy będzie zmienione intro, także Też jak wybudujemy nową gospę i tak dalej, to pojawi się nowe intro i zobaczymy jeszcze, jaką muzykę dodam do tego intra i tak dalej, bo parę osób pewnie by chciało, żeby została ta, bo jest dosyć klimatyczna, chociaż to nie powiem, trochę mi się ona znudziła, bo no intro jest w tej serii od 70 odcinka jakoś, także już dosyć sporo czasu minęło. Więc jeżeli chodzi o intro i o muzykę, to prawdopodobnie no muzyka również zostanie zmieniona. Zobaczę jeszcze na jaką, jakoś tam wiadomo też klimatyczną, podobną może. Zobaczymy. No ale tak jak mówię, po przebudowie gospy również intro zostanie zmienione i tak. Także już naprawdę się nie mogę doczekać, aż tą gospę przebudujemy, no bo jak ją przebudujemy, to będziemy mogli w końcu się skupić i zbierać pieniądze na coś innego, co nie? Bo przez tę przebudowę trochę przystój mamy z kupywaniem właśnie maszyn, bo pola żeśmy ostatnio kupili, ale no maszyn ostatnio nie... No dosyć bardzo mało, bo co to, ostatnio żeśmy kosiarki kupili i tak dalej. Ja bym kupił na pewno nowy ciągnik też po przebudowie. No dużo rzeczy jest do kupienia, nie powiem, że nie. Także jak najszybciej trzeba ją zrobić i iść w maszyny grubo i w pola w sumie, no w pola grubiej trzeba iść, nie? Bo tak jak mówiłem, po przebudowie grubo w pola trzeba będzie iść. Więc wiecie. Dobra, mam 30 minut prawie, także dojadę do końca i myślę, że będę sobie kończył dzisiejszy odcinek. Właśnie, mam nadzieję, że wam się oczywiście spodobał. Wydam go najprawdopodobniej w środę. Tak, w środę go wydam, bo w poniedziałek dzisiaj wydaję wieśniaków, także mam nadzieję, że dobrze się przyjmą, bo akcja kiszonka i tak dalej. Znaczy wy już to pewnie widzieliście, no ale mniejsza. Dobra, ja sobie tu wysiądę bardzo ładnie, o, może tak sobie stanę. Także co, na dzisiaj to by było wszystko. Jeżeli się odcinek spodobał, to zostawcie łapę w górę i trzymajcie się do kolejnego i cześć!